Matura jest ważna. <laughs> Cześć, jesteśmy już po wynikach z matur. Mam nadzieję, że poszło Wam wszystkim dobrze, ale jeżeli coś poszło nie tak, a konkretnie, jeżeli powinęła Cię noga na maturze z matematyki, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Bardzo często do mnie piszecie: Marlena, nie zdałem, nie zdałam matury z matematyki. Co jest dla mnie trochę niepokojące, aczkolwiek wiadomo, każdemu się zdarza. I jeżeli piszecie do mnie, że potrzebujecie zaledwie dwóch godzin lub trzech, żeby powtórzyć cały materiał z matmy na poprawkę, to zaczynam zastanawiać się, gdzie jest problem. Dwóch godzin? Czemu dwóch? Pomyślcie sobie, ile spędziła pani z matematyki, żeby nauczyć Was całego materiału potrzebnego do matury. Jeżeli natomiast Twoje podejście jest zupełnie inne, dążysz do celu i podchodzisz do tego zadaniowo, za co bardzo Cię podziwiam, to ten filmik na pewno Ci się przyda. Powiem Ci dzisiaj, jak w dwa tygodnie przygotować się porządnie do matury z matematyki. W dwa tygodnie. Co to oznacza? Dwa tygodnie ciężkiej pracy. Zrobię Ci plan na każdy dzień, co konkretnie danego dnia masz powtórzyć. Umówimy się, że dziesięć dni to będzie dziesięć działów, gdzie mniej więcej dziennie poświęcisz dwie trzy godziny, żeby powtórzyć materiał. Kolejne cztery dni to będzie rozwiązywanie arkuszów maturalnych. Zrobisz ich aż cztery i tylko cztery. Ale uwaga, nie zrobisz tego w dwie godziny. Zrobisz to w czternaście do dwudziestu godzin. Zaczynamy. Przechodzimy do meritum. Teraz będę czytała dziesięć działów. Każdy dział, pamiętajcie, to jest jeden dzień. I będę wyszczególniała, co macie koniecznie powtórzyć z danego działu. Dzień pierwszy to liczby rzeczywiste. Podział liczb na naturalne, całkowite, wymierne i niewymierne. Oprócz tego działanie na ułamkach, usuwanie niewymierności z mianownika oraz wzory skróconego mnożenia. Pamiętajcie o trzech wzorach, one są w liście wzorów.
Natomiast warto wiedzieć, jak ich używać. Potęgi i pierwiastki oraz działania na nich, logarytmy, również działania, obliczanie procentowe plus notacja wykładnicza, dodatkowo wartość bezwzględna. Możecie tam mieć jakieś działania wartości bezwzględnej, dobrze jest wiedzieć, jak się to robi. Drugi dzień to wyrażenia algebraiczne. Również wzory skróconego mnożenia, działanie na wyrażeniach algebraicznych oraz redukcja ich, mnożenie sum algebraicznych. Trzeci dzień to równania i nierówności i mamy tutaj równanie pierwszego stopnia, nierówności pierwszego stopnia, układy równań, metoda przeciwnych współczynników i metoda podstawiania oraz sprawdzanie, czy para liczb spełnia dany układ równań. Dodatkowo mamy równania kwadratowe z jedną niewiadomą, tak zwana delta, oraz nierówności kwadratowe z jedną niewiadomą, równania wielomianowe oraz równania wymierne. Pamiętać tutaj o obliczeniu dziedziny funkcji. Czwarty dzień to funkcje. Punkt pierwszy to umiejętność wyznaczenia z rysunku, czyli odczytania dziedziny funkcji, e, zbioru wartości, monotoniczności i miejsc zerowych. Funkcja liniowa. Warunek równoległości, prostopadłości, jak obliczyć e, punkt przecięcia funkcji z osią x i y, jak obliczyć miejsce zerowe, jak znaleźć argument dla konkretnej wartości i na odwrót, o czym mówi współczynnik A i o czym mówi współczynnik B. Kolejny podpunkcik to funkcja kwadratowa, czyli postać kanoniczna, warto ją kojarzyć z wierzchołkiem P i Q, postać iloczynowa, tutaj będziemy ją kojarzyć z e, miejscami zerowymi, czyli z x jeden i x dwa, postać ogólna, z której liczymy deltę, zamiana tych postaci. Pamiętać, że P to x-owa wierzchołka, ale również oś symetrii. Bardzo często się zdarza takie zadanie, żeby podać oś symetrii, wtedy zazwyczaj należy tylko obliczyć e, x-ową naszego wierzchołka. Pamiętać, że Q to y-owa naszego wierzchołka i ona jest zamieszana w zbiór wartości. Dzień piąty to ciągi. Mając wzór, obliczyć dany wyraz ciągu, czyli podstawić po prostu yy, do wzoru. Przypomnieć sobie ciąg arytmetyczny i ciąg geometryczny. Szósty dzień to wartości trygonometryczne. Tutaj ważne jest, żeby umieć obliczyć wartość wyrażenia. O co mi chodzi? Podam teraz przykład.
Jeżeli mamy na przykład sinus czterdziestu pięciu stopni dodać kosinus trzydziestu stopni, to z takiej tabelki odczytujemy, że sinus czterdziestu pięciu stopni to pierwiastek z dwóch przez dwa, natomiast kosinus trzydziestu stopni to pierwiastek z trzech przez dwa. Należy to dodać. Tutaj warto jest pamiętać o wspólnych mianownikach, które notabene już mamy w tym przykładzie. Kolejny podpunkcik to umiejętność obliczania kosinusa i tangensa w momencie, kiedy mamy podanego sinusa bądź odwrotnie. Siódmy dzień, podpunkt pierwszy, wzory na trójkąt równoboczny. Mega, mega ważne. Na pole, na wysokość, na promień okręgu wpisanego i na promień okręgu opisanego. Kolejny podpunkt to wzory na trójkąt prostokątny. Przekątna Pitagorasem. Kolejny podpunkt to wzory na trójkąt prostokątny. Umiejętność obliczania przeciwprostokątnej, tutaj najlepiej z twierdzenia Pitagorasa, pole i promień okręgu wpisanego i opisanego. Wzory dla prostokąta, kwadratu, trapezu i równoległoboku. Pola przekątne. No i kąty w okręgu, czyli kąt środkowy i kąt wpisany. Dzień ósmy to odcinki w układzie współrzędnych. E, tutaj przyda nam się umiejętność, y, obliczania długości odcinka, mając początek i koniec, środek odcinka A B. Umiejętność wyznaczania prostej, y, y równa się A x dodać b, mając podane dwa punkty, które należą do tej danej prostej. Prostopadłość i równoległość prostych, ja już o tym wspominałam przy funkcjach, przy funkcji liniowej dokładnie, ale tutaj też Wam się to przyda. Dzień dziewiąty to graniastosłupy. Wzory na pole i objętość to jest must have, musicie wiedzieć, jak w ogóle się zabrać za takie zadania. Wzory na sześcian, pole, objętość i przekątna, tam też jest ważny wzór, który dość często w zasadzie się yy, powtarza. Ostrosłupy, pole, objętość. Pamiętać, że w objętości mamy jedną trzecią. Bryły obrotowe, walec, stożek i kula. Znać wzory i znać też pojęcie, co to jest przekrój osiowy. Dość często w tych zadaniach maturalnych jest coś takiego jak przekrój osiowy walca, coś tam, coś tam. Warto wiedzieć, co to jest w ogóle przekrój osiowy. Dzień dziesiąty, czyli dzień ostatni, to kombinatoryka, prawdopodobieństwo. Musicie też wiedzieć, co to jest mediana, odchylenie standardowe, średnia arytmetyczna i dominanta, tak zwana moda.
Jest sporo tego materiału i mam nadzieję, że wylistowanie tego przeze mnie pozwoli Wam lepiej przygotować się do poprawkowej matury z matematyki. I uzmysłowiło Wam to, że dwie godziny nie wystarczą. Kolejne cztery dni to będą arkusze maturalne i tutaj macie dowolność, możecie sobie wybrać yy, arkusze, które będziecie chcieli rozwiązać. Yy, proponowałabym cztery lata do tyłu, czyli ten, który teraz był od dwa tysiące dwudziestego roku wstecz. Ale tutaj, tak jak mówię, już dowolność. Ważne, żebyście przyzwyczaili się do tych poleceń, które nie zawsze są łatwo i w prosty sposób napisane. Odsyłam Was również do moich wcześniejszych filmików, które nagrywane zostały tym samym systemem, czyli z podziałem na te same działy, które wylistowałam Wam kilka minut wcześniej. Linki do tych filmików znajdziecie w opisie pod tym filmem. Pamiętajcie, żeby osiągnąć jakikolwiek sukces, należy pracować. Sukces, a w zasadzie dążenie do niego, to proces. Nie możecie tego załatwić od tak. Dlatego trzymam za Was kciuki, żeby te dwa kolejne tygodnie były dla Was bardzo owocne. Pracujcie zgodnie ze swoim sumieniem. Ale pracujcie. Trzymam za Was kciuki. Wszystkiego dobrego i powodzenia. Have fun!